Dagmaro, ogromne gratulacje, 17 punktów. Czy to jest dla Ciebie satysfakcjonujący wynik?
Ja już mówiłam, ja lubię siódemkę, bo to data urodzenia Konanka, 1 plus 7 to 8, na farta, na bogactwo, dobry numer. Ja tam zadowolona jestem. Byłoby 40, też by było fajnie. Jest 17, też się trzeba cieszyć. <laughs>
No i to jest odpowiednie podejście do życia. A dlaczego Ty dzisiaj zadedykowałaś swój występ swojej babci?
Nie no. Ona kochała ten program. Ale jej już z nami nie ma. Ale to też jest taniec dla doktora Ryszarda Stawickiego, bo gdyby nie on, to mnie by tu nie było. I dla wszystkich, dla mojej rodziny, dla przyjaciół. I dla was, drodzy państwo, wszystko można. Wszystko idzie tu.
Pokazujesz, że można przekraczać bariery.
No tak, no przecież o to chodzi w tym życiu. Musimy iść coraz wyżej, a nie niżej, no.
To jak się czułaś dzisiaj na parkiecie? No i jak czujesz się teraz? Bo na parkiecie ta adrenalina, ale później.
No widzisz. Nie, nie, bolą mnie nogi bardzo, cały czas. To mnie nogi nie przestają boleć. <laughs>
Ale na przykład wspomagasz się jakimiś proszkami przeciwbólowymi i tak dalej?
Tak, ja bardzo silne medykamenty biorę i dzisiaj jak na złość miałam wszystko rozcieńczone, żeby wziąć to na 2 godziny przed tańcem i dałam Kasi i nie wzięłam.
Ale nie myślisz o tym, żeby zrezygnować z programu?
No jeszcze nie, no jak będzie bardzo źle, no to zobaczymy, no ale nie chciałabym tego ze względu na Marcina.